Dobra, a teraz patrzcie na to.
Dawno bym się rozsypał, gdyby nie ty. Że z tobą mi lepiej, nie umiem nic bez ciebie. Daj, wody mi daj, wody mi daj, wody mi daj.
Ale się działo. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak to się stało, że ja wylądowałam w tym stroju na trasie Kwiatu Jabłoni, to musicie oglądać.
Cześć, nazywamy się Kwiat i na backstage.
Jabłoni. Lecimy?
Tu odbieramy bodypaki, czyli odsłuchy i tak dalej, różne rzeczy. Tu się wchodzi na scenę, ale nie będziemy teraz tego robić, bo idziemy na backstage, czyli za scenie. Tutaj jest mój hamak, się rozłożyłem wczoraj.
Może nie każdego um, muzyka, ale bardzo często właśnie tutaj osoby od techniki coś takiego robią, szczególnie na festiwalach, jak trzeba być cały dzień i rozwieszają sobie hamaki, to jest taka technicz-, ta, tradycja techników. No i wreszcie Jacek też mógł to zrealizować, udało mu się.
Tylko ja muszę się przenieść, bo ktoś też postawił te, te podesty tutaj, więc trochę się opieram na tych podestach. Ale, ale jest to super wygodne i wczoraj na przykład tak dwadzieścia minut przed koncertem
Poszło lepiej, poszło lepiej niż...
Coś poszło nie tak? Czy poszło wszystko z- zgodnie z planem?
Właśnie poszło wszystko dużo lepiej niż na próbie generalnej i mam wrażenie, że się udało tam tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
O!
Jestem super zadowolona.
A ten jeden procent?
A ten jeden procent to ja myl-, to, to jestem ja?
ten jeden procent był niezauważalny.
To jestem ja myląca akord na sam finał.
Tak.
Tak zagrałam super forte, w ogóle nie ten akord kompletnie. No i ja sobie to pamiętam oczywiście.
W warunkach ciemności było widać.
O! Dzień dobry panu.
To jest Chałka. To jest Chałka, nasz piesek, który z nami jeździ w zasadzie już od jakichś pięciu lat. No już trochę jest stara, widać, że trzeba trochę napełnić na nowo, ale, ale to jest cały czas ta sama.
Ledwie.
Dlaczego chałka?
No bo hał, hał piesek.
Aha, myślałam, że lubicie chałki.
Nie, hał, hał piesek.
Hał, hał piesek, no.
Okej.
Dobra.
A to jest podwójna platyna za płytę pokaz slajdów i dostaliśmy ją wczoraj na koncercie. Że trzeba też wysłać do, do studia Monochrom, bo nagraliśmy tę płytę, słuchajcie, w studiu w Górach Stołowych. Odcięliśmy się od świata na tydzień. Eee, to było rewelacyjne.
Ale super, w ogóle chyba, chyba w takich momentach to powstają najlepsze numery, mam wrażenie,
Tak, tak, tak.
Tak.
że, że to jak się odcinają artyści, to...
No i to było jeszcze zimą. Przedzieraliśmy się codziennie do tego studia. E, naprawdę no, no był taki śnieg bardzo, bardzo wysoki. Ja na przykład robiłem sobie zawsze spacery. Pół godziny mi to zajmowało, żeby z tego naszego miejsca, gdzie spaliśmy, dojść do, do studia. Cudowny to był czas, więc tak. Takie tajlandzkie truskawki.
Coś, co jeszcze jest y, super dla nas ważne, y, to jest to, że nie ma jednorazowych kubeczków, tylko mamy ceramiczne i prawdziwe też szklanki i to jest przemyślane, to jest nie bez powodu.
Tak. Mamy wodę filtrowaną, więc też nie ma tych, tych butelek jakoś straszliwie dużo, tylko dużo możemy też ograniczyć.
Jeśli już, to szklane, no.
Jabłoni za nami.
Ale fajowsko, ja normalnie czuję klimacior już.
Więc przez ponad lat Przyprowadź mnie. Jak wielka rzeka, płyń, uratuj mnie. Czy będziesz stąpać po dnie, słowo w chmurach we śnie?
Macie jakieś takie ulubione rodzinne historie, bo teraz będziecie z tatą chyba pierwszy raz na scenie, prawda? I czy wy w ogóle y, macie jakieś takie wspomnienia muzyczne z nim, ale takie domowe?
Mamy wspomnienia z muzykowania wakacyjnego, bo nieraz jak byliśmy na Mazurach i z rodziną, jest też z przyjaciółmi naszych rodziców, to każdy wieczór kończył się jakimś jam session i mam wrażenie, że lubiliśmy często grać Boba Dylana, Knocking on Heaven's Door.
Tak, tak, to prawda.
Bo to trzy akordy, darcie mordy.
Ulubione wasze wspomnienie z dzieciństwa, ale takie kolonijne, w sensie takie wyjazdowe, turnusowe.
O! Takim moim wspomnieniem zielononocnym jest taki turnus, na którym byliśmy chyba razem. E, tam się uczyliśmy pierwszej pomocy. To był jakby cały taki, taki turnus, który był zorganizowany, w, w ramach którego był zorganizowany kurs pierwszej pomocy i kończyliśmy właśnie z certyfikatem. E, I ostatniej nocy pamiętam, że z grupą moich znajomych, nie wiem, czy to tam była z nami wtedy, czy nie, wdarliśmy się do, e, do stołówki. Przez to takie okienko, którym się podaje jedzenie.
Nie było mnie przy tym.
I wykradliśmy stamtąd zupki chińskie i sobie jedliśmy i byliśmy tacy dumni z siebie.
A, bo na stołówce robili zupy dla kolonii z zupek chińskich, tak?
Znaczy, tam z jakiegoś, z jakiegoś powodu one tam były po prostu i sobie wzięliśmy chyba ze dwie czy ze trzy.
<laughs> Tam same zupki chińskie.
Byliśmy takimi, to czuliśmy się jak takie rebele wtedy.
Mam piękne wspomnienie z kolonii. Mm, obejrzeliśmy sobie na, chyba to właśnie był jeden z ostatnich dni turnusu, mm, i nasi opiekuno, opiekunowie puścili nam taki film Stomp. Dobrze pamiętam? Stomp.
Tak, tak.
To jest o muzykach, y, którzy grają na wszystkim, co im tylko wpadnie w ręce. Wszyscy tak się zainspirowaliśmy ty- tym pięknym filmem o, o, o spontanicznym muzykowaniu, że jak skończyło się oglądanie filmu i w zasadzie już miała być cisza nocna i tak dalej, to nie dało się całej kolonii powstrzymać. Wszyscy grali na wszystkim, szczoteczkami, na zlewach, drzwiami i tak dalej. I opiekunowie się tak samo wciągnęli jak my.
Tak, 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 tak.
I, i w ogóle wszyscy hałasowali i nikomu to nie przeszkadzało. Wszyscy byliśmy tak w tej muzyce, takiej dostępnej dla każdego, niezależnie od tego, czy umiesz na czymś grać, czy nie.
Wzięli, zamknęli dziś mój ulubiony klub. Pod drzwiami ludzi tłum już nie zabaluje tu. Okna zabite, techno nie poleci już. Na blacie gruby kurz, a my nie zatańczymy tu.
Dobra, końcówki tego nie pamiętam, ale mamy to. Ale czad. Mega fajny, w ogóle dziękuję, dziękuję. Yy, I mam nadzieję, że jestem pilnym uczniem i będę tańczyć razem tutaj.
Świetnie. Tańcz.
Yy, bardzo fajny. Myślę, że na TikToka się nadaje. Proszę się uczyć.
No jeszcze jak?
Jak już będzie dostępne.
Tak, będziemy nagrywać tut- tutoriale.
Wzięli, zamknęli dziś mój ulubiony klub. Pod drzwiami ludzi tłum już nie zabaluje tu. A wzięli, zamknęli dziś mój ulubiony klub.
I teraz jest freestyle! Aha, ja umiem. Nauczyli mnie! Uwaga, konduktorka. Pałam, ale mam outfit. Idziemy zapytać Kasię i Jacka, jak im się podoba. Wiem, że oni już byli konduktorami, więc może mi dadzą jakieś tipy, jak to robić, co mam zrobić w ogóle. Ja mam super zadanie, że my krzyczymy nie biegamy, nie biegamy, nie biegamy, nie biegamy, ale mam puchę, nie biegamy, nie biegamy, nie biegamy. Ja mam tutaj super outfit, P K P konduktor, wiesz, nie możemy biegać. Ja tutaj sprawdziłam bilety i patrzcie, jakie ładne mają. Ej, a
Takie same jak wczoraj.
wy też byłyście wczoraj?
Oczywiście.
A jeszcze na jakiś koncert jedziecie?
Oczywiście. Jeszcze na cztery.
Jeszcze cztery. Oprócz dzisiejszego jeszcze cztery.
A jaka jest wasza ulubiona piosenka?
Wszystkie są ulubione.
Jakim typem koncertowicza jesteście?
Trzeba skakać i się bawić.
Czyli skaczecie i krzyczycie.
Tak, bo trzeba pójść, żeby się wydrzeć, żeby później w pracy nie, nie krzyczeć na ludzi.
Oczywiście.
Nie krzyczymy na ludzi, nie, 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 nie. Pierwsze tutaj sprawdzamy. Ja, ja jestem specjalnie tak ubrana, żeby tutaj posprawdzać, tak? Proszę. Dobra, idziemy tutaj, idziemy z wami, słuchajcie, ja idę z wami. Jak nastroje przed?
Cudowne. To nasz pier- pierwszy wieczór bez dzieci od e, trzech lat.
Gdzie, z kim ta trzylatka została zostawiona?
Z młodszym bratem.
No to świetnie sobie poradzą. Bileciki do kontroli poproszę.
Jeszcze jeden.
E, wpuszczone. Dobrze, wpuszczone. E, proszę zademonstrować jeszcze do kamery outfit. Proszę bardzo, proszę. I wszyscy mają bilety. Wszyscy na zielono, ja nie wiem. A znacie piosenki? I ja ich wpuściłam. <laughs> Mandat! Mandat! To jest moja ulubiona piosenka tego oto duetu. Moja prywatnie, moja Kingi. Kocham. A mogę ja kliknąć? Ja sama chciałabym.
I możemy kliknąć na przykład komunikat o obsłudze. Proszę tutaj, pani konduktor.
Aha, że mogą się zgłaszać, jeżeli mają jakiekolwiek pytania. Tutaj cała ta hala wielka.
Drodzy podróżni, w razie jakichkolwiek pytań lub wątpliwości dotyczących Turnus Tour, prosimy o kontakt z obsługą.
Drodzy? To ja. To ja jestem obsługą halową! Halo! To ja! Nikt nie zwrócił uwagi. <laughs> Absolutnie nikt. Ubrali mnie i podobno wyglądam całkiem dobrze. Nieskromnie. Mam takie pytanie do was. Co to jest ta kula mocy? Ja wiem, że wam się spieszy, dlatego to jest P K P. Tak? To się tak robi?
My pokażemy, my pokażemy. No, prosimy.
Ja ja mogę też? Dobra.
Tak.
Moi drodzy, to była właśnie kula mocy Kwiatu Jabłoni przed koncertem, przed trasą Turnus. Ja to rozlubiłam razem z nimi. My to gramy w R M F-ie! Podczas koncertów ma pani jakieś rytuały?
Klepiemy sobie z chłopakami zawsze łapę, żeby dodać sobie kurażu i żeby sobie życzyć dobrej zabawy.
Okej. Mhm.
I mam jeszcze taki cichy zwyczaj swój własny, że bardzo się przyglądam pierwszym dwóm rzędom i lubię sobie upatrzyć ofiarę. To znaczy, że ja sobie właśnie upatruję kogoś, czy, czy, czyje reakcje są powiedzmy trochę takie skromne, za mało burzliwe, za mało energiczne i gram na tą osobę tak długo, aż zacznie fruwać marynarą.
Mhm. Jak się pani współpracuje z Kasią i z Jackiem?
Trudno to nazwać współpracą, bo spotkaliśmy się po raz pierwszy i poznaliśmy się dopiero i na razie jest wszystko cacy cacy.
Mhm. Zobaczymy, jak pójdzie na żywo.
No ja to się możliwe, że gruchnę, natomiast oni na pewno nie.
A jakieś rady dla młodych artystów?
Proszę pani, tysiąc razy próbowałam udzielać jakichś rad, porad, wskazówek. Nikt mnie nie słuchał, więc mogę tylko powiedzieć tak, że róbcie swoje. Nie dajcie się wciągać w czyjeś szpony, czyichś interesów, komercji, mody i takich spraw. Róbcie swoje.
Żeby się nie poznali od nowa.
To było, gdyby wszystko to, co jest, miało tylko jeden dzień. Podalibyśmy sobie dłonie bez żalu, bez powrotu
Żebyśmy się poznali od nowa. Jak w ogóle po koncercie się czujemy?
Super, super. To był drugi Torwar z rzędu. Już troszkę spokojniej, w sumie na takim luzie większym, ale, ale no ludzie są niesamowici.
Tak jest.
Strasznie to lubię na tych koncertach i to się często nam zdarza, że jak mamy naprawdę ciche momenty, to ludzie są mega skupieni i wzruszeni, w ogóle jak wiesz, słuchają.
Było, minęło. Jak wy to śpiewacie i się nie mylicie?
Eee, lata praktyki, po prostu. Znaczy nie, no w tydzień, w tydzień to ogarnęliśmy.
Tak? Kto to wymyślił?
Kasia, Kasia, no. I to był też, to był ostatni fragment utworu, który powstał, bo wcześniej tego było, minęło, w ogóle nie było w utworze.
Ja się muszę Kasi zapytać. Co ty gadasz?
Tak, i Kasia to dodała tam jakoś pod koniec pracy przed, przed studiem i, i to wleciało i zostało w ogóle tytułem.
O, to zawsze tak jest po koncercie, że są emocje, emocje i jak się schodzi ze sceny, to jest taki adrenal- adrenalinowy zjazd i ja czuję, że zaraz zasnę po prostu.
Jeszcze jedno pytanie, bo Jacek się wygadał, że to ty wymyśliłaś Było, minęło. I e, jak to się dzieje, że ty się tam nie mylisz?
Ćwiczę. Czasami o to chodzi, że jak się czegoś nie umie, to zrobi się wiele razy i wtedy wychodzi. A dlatego akordy mylę, bo mniej je ćwiczę.
Proszę subskrybować kanał, tak, moi drodzy? Teraz robimy to.
Ej, a mogę wam jeszcze pokazać coś do jedzenia?
No. Tak.
Zobaczcie. Drodzy Państwo, mamy jedzenie z najlepszej wegańskiej knajpy w Warszawie, roślinne. Uwaga, tu jest ogórek i to jest um, twarożek z nerkowców, ale one są tak zblendowane, to jest aksamitne. O, proszę bardzo, zdziwienie. Zdziwienie było. Serio? Serio. Tutaj. Fenomenalne połączenie. Dynia pieczona z, uwaga, nieoczekiwane, z grejpfrutem, a do tego wszystkiego pesto nie wiadomo z czego. Genialne, słodkie, słone. Tak, to wygląda jak szaszłyk, ale właśnie jest takim nietypowym szaszłykiem, ponieważ to jest zrobione z tempehu. A tempeh to jest taka marynowana, nie marynowana, tylko jakaś soja. W każdym razie soja, która jest, nie pamiętam co jest z nią zrobione, ale coś z nią jest zrobione, więc jest inna niż tofu. A na tym jest jakiś owocek. Jest to również znowu takie połączenie ym, słodkości i troszeczkę, bo tutaj też jest sos teriyaki z, ze słonością i oczywiście z kwaśnością, drodzy Państwo. Co to jest? Myśleliście, że to pieczony arbuz? <laughs> Nie, nic bardziej mylnego. Jest to deser z batata.
Dzięki wielkie, jesteście super! To było ekstra, dzięki, dzięki, dzięki.